Czyli jaki komplet i do jakiego samochodu był zamówiony przez Panią?
Kurczę, kompletnie pamiętam, ale do Mercedesa C220D.
Okej, ale był bardziej <clears throat> 3D z tymi wywinięciami, czy Okej, <laughs> dobra.
Tak.
I czy pierwsze pytanie takie, czy jest Pani zadowolona z dopasowania tych dywaników do podłogi samochodu?
Tak, bardzo. Wszystko zgrywa się super, więc nie ma problemu. No i wiadomo, samochód jest w ogóle dużo czystszy niż przy zwykłych dywanikach.
Okej. To się bardzo cieszę, że tutaj ta kwestia jest nadal dobra. W komentarzach pytają nas często klienci, czy te ranty, które Pani ma, pękają.
Do tej pory na tę chwilę nic nie pękło.
Okej. A czy dywaniki przeciekają? Bo to też jest taki jedno z takich pytań.
O nie, nie, nie. To na pewno nie. No nie wiem, jak po zimie będzie, no bo wiadomo, ja tam jakoś długo nie mam, no ale jak coś teraz padało czy coś, to nie było żadnego problemu. Z tymi świetnie się wyczepują przede wszystkim.
Okej, to właśnie było kolejne pytanie, to jak to wygląda tak naprawdę z czyszczeniem? Czy to jest łatwość w czyszczeniu, czy...
One wyglądają po wyczepaniu jak nowe tak naprawdę, a jak w ogóle się je umyje, to nic nie zostaje, bardzo łatwo się czyszczą przede wszystkim. Nie ma problemu, że gdzieś tam coś tam zostaje, że trzeba wydłubywać czy coś, więc nie ma problemu z czyszczeniem.
Bardzo się cieszę. I jak Pani się podobają we wnętrzu? Czy bardziej upiększają, czy jest to stonowane?
Tak, dużo lepiej wyglądają. Nawet ostatnio znajomy jechał i też brał namiar do was, bo chce też sobie kupić właśnie, bo są naprawdę fajnie wyglądają w środku. Wydaje mi się, że elegancko wyglądają, a nie są takie tandetne jak te, co standardowe się kupowało wcześniej.
Okej. Okej. Jasne, rozumiem. Jak już przeszliśmy właśnie do dywaników kupowanych wcześniej, to jakby Pani sklasyfikowała nasze dywaniki, używając, nie wiem, czy Pani używała welurowe, gumowe?
Gumowe.
Okej, to właśnie, to jakby Pani porównała gumowe do naszych dywaników.
Wcześniej gumowe. Nie da się porównać.
<laughs> Okej.
W ogóle. Nie da się porównać, bo na przykład przede wszystkim te gumowe brudziły mi strasznie buty. Nie wszystkie wiadomo, ale takie niektóre buty z białą podeszwą, no to zostawały takie czarne po prostu przerysowania, a tutaj nie mam problemu z tym.
Okej.
Estetyka w ogóle jest bez porównania i wydaje mi się, że są dużo wytrzymalsze na tę chwilę niż tamte, bo tamte, no to wiadomo, się jest w ogóle ta, jakby te Wszystkie wypustki, one się ścierały dość szybko, więc tu był problem też.
Okej.
No i brudne, tak naprawdę one leżały tylko na środku i to, co gdzieś tam bokiem wpadło, no to pod spodem była masakra, a tutaj wszystkie boki są zabezpieczone i dużo fajniej się to czyści, mniej jest odkurzania później.
Tak. Okej. Jasne, bardzo się cieszę. I czy miała Pani jakieś obawy przed zakupem? Co było Pani obawą? Pani fajne, podoba mi się, ale. Co było Pani ale?
Może trochę cena, ale no w porównaniu w tym momencie cena do jakości uważam, że jest ok.
Okej. Tak.
Tak jak już, bo na początku nie wiedziałam po prostu, czy to będzie rzeczywiście aż tak sprawdzało się wszystko, ale uważam, że warte były po prostu tego zakupu.
Tak.
A tak, no, czy właśnie nie będą zostawać w tych dziurkach po prostu takie uklepane błoto czy coś.
Okej, rozumiem.
Ale nie, wszystko jest w porządku, więc tutaj no, myślę, że obawy były, ale jakoś chciałam zaryzykować, żeby rzeczywiście to sprawdzało się, żeby samochód był rzeczywiście czysty.
Okej, czyli rozwiane. Okej, to bardzo się cieszę, że te obawy po użytkowaniu się rozwiały w zupełności. I czy kupiłaby Pani takie dywaniki na przykład komuś na prezent? Czy pokusiłaby się to Pani o na przykład, nie wiem, polecaniu na znajomych, czy właśnie kupieniu na prezent tam, nie wiem, mężowi do drugiego auta? <laughs> Powiedzmy.
Tak, tak. Myśmy polecili już znajomemu, ale naprawdę są super, więc na pewno bym polecała.
Okej. I takie ostatnie pytanie, czy coś od siebie chciałaby Pani przekazać naszym klientom?
Chyba nic, wszystko jest chyba zawarte tutaj w Pani pytaniach. Myślę, że się super sprawdzają, że są warte zaryzykowania, żeby kupić je, bo naprawdę dużo lepiej się to czyści i nawet wyciąga, czy nawet z tyłu zabezpieczenie pomiędzy po prostu ten próg półokrągły.
Ten garbik nasz.
Tak. To jest największa zmora była wcześniej w każdym samochodzie do czyszczenia. On był zawsze przez dzieci ubrudzony bardzo. W tym momencie on jest czyściutki.
Okej, czyli
Więc tutaj no super, naprawdę sprawdzają się, więc można polecać je.
bardzo się cieszę, że ma Pani taką opinię o nas. A właśnie ze względu na opinię też chciałam podpytać, jak wyglądało całe zamówienie? Czy opinia jest taka sama o naszych pracownikach, jak z Panią rozmawiali?
Nie miałam żadnych problemów. Od razu wszystko było super dopasowane. Nawet ja zawaliłam, bo miałam wysłać jeszcze zdjęcia i nie wysłałam, ale mimo to dywaniki dostałam bardzo szybko i pasowały idealnie, pomimo że nie wysłałam zdjęć.
<laughs> Okej, mimo braku zdjęć to i tak wyszło wspaniale.
Tak.
Bardzo się cieszę.
No.
Bardzo się cieszę, że dołączyła Pani też do grupy naszych klientów, którzy są fajnie zadowoleni i że te wywiady pokażą, że jednak warto kupić nasze dywaniki i jednak tutaj klienci są zadowoleni faktycznie, a to nie tylko nasza gadka, że klienci są zadowoleni, prawda?
Mhm.
Więc po to one zostały stworzone, żeby pokazać właśnie to, że nasz produkt jest warty tego, co o nim mówimy tak naprawdę i że to wszystko ma przełożenie w realnym świecie, a nie tylko w bajce kreowanej przez telemarketing, <laughs> że się tak wyrażę.
Tak. Mhm. Tak.
Więc bardzo się cieszę, życzę kolejnych pięknych kilometrów z naszymi dywanikami i mam nadzieję, że jak będzie Pani zmieniała samochód, to również kupi nasze dywaniki.
Tak. Na pewno.
<laughs> Bardzo się cieszę.